Witam serdecznie, z tej strony grupa ZarFund Polska. Zobaczymy dzisiaj, jak działa narzędzie Arbitool w akcji. Arbitool to profesjonalne narzędzie do arbitrażu na kryptowalutach. Zatem jeżeli interesuje Cię zarabianie w ten sposób, serdecznie zapraszam. O tym, co to jest arbitraż i w jaki sposób możemy w ten sposób zarabiać, o tym dosyć dokładnie mówiłem w ostatnim odcinku. Dlatego jeżeli nie widziałeś tamtego odcinka, zachęcam do obejrzenia, link do niego znajdziesz pod tym nagraniem. Natomiast dzisiaj zobaczymy, co potrafi Arbitool na konkretnym przykładzie. Na początek mała uwaga, że nie jest to żadna oferta, nie jest to porada inwestycyjna i wszystko, co mówię, jest wyłącznie moją subiektywną opinią. A zanim zaczniemy, zapraszam Cię do subskrypcji naszego kanału. Jeżeli interesuje Cię zarabianie na kryptowalutach, to subskrybuj kanał ZarFund Polska. A jeśli podoba Ci się to, co robimy, to łapa w górę. A teraz wracamy do tematu. A więc logujemy się na platformie Arbitool i sprawdzamy, jakie mamy dzisiaj okazje do zyskownego arbitrażu. Potencjalnych możliwości, jak widać, mamy tutaj całą listę. 5% zysku, 7% zysku, 11, 12, 17% zysku. Oczywiście zaczynamy od samej góry, mnie interesuje najwyższa stopa zwrotu, najwyższy możliwy zysk. Tutaj mamy monitoring w czasie rzeczywistym. Od razu widzimy, że na giełdzie HitBTC oraz Livecoin możemy dokonać transakcji z zyskiem 24%. Wygląda interesująco, więc badamy sprawę. W zakładce Details. I tutaj dokładnie widzimy, jaka jest sytuacja. Mamy tutaj parę walutową BZOP do Bitcoina. BZOP nie jest zbyt znaną kryptowalutą. Sprawdzimy sobie, co to jest. Dzienny wolumen pół miliona dolarów, a więc są to już obroty, na których możemy coś zyskać. I mamy kalkulator. Przy inwestycji w wysokości 1 bitcoin z uwzględnieniem prowizji pobranej przez giełdy, kupując na HitBTC i sprzedając na Livecoinie walutę BZOP, możemy zyskać 24%. Natomiast, co jest bardzo istotne, sprawdzamy głębokość rynku i widzimy tutaj, że całego bitcoina nie jesteśmy w stanie w tej transakcji zagospodarować. Możemy kupić tokeny BZOP w cenie 1530 satoshi na łączną równowartość 0,02 bitcoina. Kupimy 1360 tokenów BZOP, przesyłamy je na Livecoin i na Livecoinie część tej inwestycji możemy sprzedać za 1900 satoshi, a więc znacznie drożej niż 1530. Natomiast będzie to niewielki wolumen, a więc pozostałą część inwestycji będziemy musieli sprzedać trochę taniej. W rzeczywistości będziemy w stanie pozamiatać 6 pierwszych pozycji z orderbooka na Livecoinie i równowartość 0,02 bitcoina będziemy w stanie spieniężyć po kursie 1611 satoshi. A więc te cztery ostatnie transakcje nie będą już tak zyskowne, nie będzie to 24%, ale wciąż jest to bardzo sensowna stopa zwrotu i bardzo szybki, bardzo prosty zysk. Dlatego możemy sobie policzyć tutaj ponieważ nasz kalkulator nam na to pozwala. Możemy sobie wpisać tutaj kwotę, jaką chcemy zainwestować. Jak widać, całego bitcoina wpłacać nie ma sensu w tym przypadku, a jak mówiliśmy 0,02 i w tym momencie kalkulator automatycznie nam oblicza. Zysk nie wynosi już 24%, lecz 15% i wynika to stąd, że kwota inwestycji w tym przypadku jest znacznie mniejsza proporcjonalnie do kwoty prowizji, jaką trzeba zapłacić na giełdzie, dokonując naszych transakcji. A dokładnie przy wypłacie z giełdy, natomiast wymiana BZOP na BTC to prowizja 0,18%, a więc praktycznie nie jest to żaden koszt. Natomiast bardzo szczegółowo możemy sobie wszystko dokładnie obliczyć, korzystając z informacji o głębokości rynku na jednej giełdzie i na drugiej giełdzie. A więc logujemy się na HitBTC, szukamy naszego tokena, BZOP to Bitcoina, spoglądamy na order book, wszystko się zgadza, kupujemy tokeny BZOP, wysyłamy je na giełdę Livecoin, tutaj je sprzedajemy, kasujemy zysk i czekamy na następną okazję. Jeżeli chcielibyśmy to przeliczyć na złotówki, taka transakcja 0,02 BTC, a więc jesteśmy w stanie tutaj zagospodarować około 500 zł w przeliczeniu na złotówki, z czego 15% zysku, a więc daje nam to około 75 zł czystego zysku z jednej takiej transakcji. Czy to dla Ciebie może niedużo, a może bardzo dużo, to już musisz ocenić sam. Co jednak należy tutaj wziąć przede wszystkim pod uwagę, to jest to, w jak prosty sposób zarabiamy te pieniądze oraz przede wszystkim również poświęcony czas, gdzie tutaj przypuszczalnie to będzie około 30 minut. A najważniejsze jest to, że jedną transakcję możemy sfinalizować, a w międzyczasie możemy szukać kolejnych okazji, których jak widać nie brakuje. Bittrex, Livecoin, Binance, Poloniex, Cryptopia. Po prostu warto regularnie przeglądać, co się tutaj dzieje, ponieważ może nie codziennie, ale zdarzają się okazje, gdzie rynek jest głęboki przy jednocześnie wysokiej stopie zwrotu. I takich okazji warto wypatrywać i co bardzo ważne, jeżeli już widzisz ciekawą okazję, musisz reagować bardzo szybko. Bo jak zapewne sam rozumiesz, sytuacje na giełdach kryptowalut są bardzo dynamiczne i regularnie korzystając z narzędzia Arbitool, po miesiącu czy dwóch sam zrozumiesz, jakie to daje możliwości. Już niedługo pojawią się tutaj kolejne materiały o kryptowalutach, o inwestycjach, o zarabianiu przez internet i wiele więcej. Dlatego subskrybuj kanał ZarFund Polska i naciśnij dzwonek, bo właśnie dzięki temu zawsze o wszystkim dowiesz się pierwszy. Jeśli to wideo pomogło Ci w jakikolwiek sposób, jeśli Ci się podobało, to wiesz, co trzeba zrobić. I również jeśli chcesz więcej podobnych materiałów, to łapa w górę. Więcej informacji znajdziesz zawsze na stronie zarfund-polska.com.pl. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, śmiało do nas pisz. Dzięki za wspólnie spędzony czas, dzięki za uwagę, do usłyszenia!